Jak trafić do pacjenta z informacją? Jak trafić do pacjenta z informacją, kiedy mówisz w obcym języku? Cześć, to ja Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Mój kolega z domowego hospicjum w Niemczech zapytał mnie, jak sobie radzę z komunikacją z pacjentami. Szczególnie, że język niemiecki nie jest moim językiem ojczystym. Keep it simple, prosta komunikacja to nie jest wcale takie proste zadanie, jakby się mogło wydawać. Ale sztuką jest wyjaśniać trudne pojęcia i rozmawiać na trudne tematy w prostym języku. Najlepiej takim, który zrozumie dziewięciolatek. Spróbuj przekazać temat medyczny w taki sposób, żeby zrozumiało to dziecko. Wtedy twój pacjent zrozumie, o co ci chodzi. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.